No a teraz Sami Skinen na belce startowej. No i rozpoczynamy także hmm, rywalizację o podium dzisiejszego konkursu. dziewięćdziesiąt osiem i pół metra było w serii pierwszej, no a teraz Skinen y, zaserwował kapitalny skok. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół, oceny trzy razy, cztery razy dziewiętnaście, jeden dziewiętnaście i pół. Tu nie jest y, przesądzone. Y, no zobaczmy, jak sobie tu Sorensen poradzi, no i czy on y, podoła wyzwaniu rzuconemu przez Tomasza Czkawkę. No i Sorensen jednak wygrywa, no dosyć przedwcześnie tutaj okrzyknąłem Tomasza Czkawkę zwycięzcą. Teraz już Sami Skinen, sto dwadzieścia dwa metry w rundzie pierwszej. No i zobaczmy, czy to jest skok po zwycięstwo gospodarzy. Sami Skinen w powietrzu, no i to jest świetna próba i przypieczętował tym samym zwycięstwo Finlandii na skoczni Puijo. Prowadzi, a jeszcze czterech zawodników nam pozostało do zakończenia rywalizacji. Mirosław Mokry na naszych ekranach. No i jak sobie poradzi ten słowacki zawodnik? Kapitalny skok Mirosława Mokrego, sto dwadzieścia osiem i pół metra, noty za styl cztery razy dziewiętnaście. Przed nami, no teraz lider dziewiątego D S J cztery Summer Elite Cup, Sami Skinen. Zobaczmy na jego odpowiedź, dziewięćdziesiąt dziewięć metrów w serii pierwszej, no a teraz y, obejmie prowadzenie, dziewięćdziesiąt sześć metrów, to jest odległość wystarczająca. W sezonie to było miejsce czternaste, no teraz może być podobnie. No ale najpierw Leo Korhonen, sto dwa metry w rundzie pierwszej i wygrany także jeden z treningów. No i teraz ym, sto trzy i pół metra, więc identyczna odległość jak przed momentem dosłownie ym, uzyskał Tomasz Czkawka. Noty Tego konkursu. No a teraz Tomek Szewczyk, no ten wiatr niezbyt mocny, no ale y, czy powalczymy o miejsce drugie, a być może nawet o zwycięstwo na skoczni Skalite sto pięć metrów w rundzie pierwszej. No teraz już tak dalekiego skoku nie ma, ale miejsce na podium mamy zagwarantowane. No i teraz Tomasz Czkawka, sto pięć metrów w rundzie pierwszej. Warunki nie są jakieś wybitne, aby tutaj myśleć o dalekim skakaniu, no ale mimo wszystko Czkawka ląduje w granicach rozmiaru skoczni Skalite, gdzie była wyświetlana czerwona linia oznaczająca prowadzącego Petera Kowacza. Pora na Emanuela Grevoru, sto szesnaście i pół metra uzyskane w serii pierwszej, teraz dosyć korzystne warunki. No i Emanuel Grevoru pokazuje, jak właśnie takie mocne podmuchy pod narty się wykorzystuje. sto dziewiętnaście i pół. No a pomału będziemy wkraczać w fazę walki o podium tych zmagań. Teraz czas na Gregora Mechlera, sto trzydzieści osiem i pół metra, miejsce czwarte zajmowane przez Austriaka, no ale teraz też niezły skok, sto trzydzieści siedem i pół. No i wyprzedza on Mirosława Mokrego. Po raz kolejny skoczyć sto czterdzieści trzy metry, aby ustanowić nowy rekord obiektu. Czy podoła temu zadaniu? sto czterdzieści trzy metry było w serii pierwszej. Teraz wygrywa ten konkurs. sto trzydzieści dziewięć metrów. Noty po Felix Klaus, fenomenalny skok w serii pierwszej, sto czterdzieści jeden i pół metra. No czy zdoła powtórzyć on tak daleką próbę? Zobaczmy, Felix Klaus w powietrzu. No i kapitalny skok i zwycięstwo w niesamowitym stylu, sto czterdzieści metrów. Bez problemu pokonał Samiego Skinena.
Grabowski czy też Aleksander Konopski? Zaraz się przekonamy. Konopski już rusza, sto trzydzieści osiem i pół metra uzyskał w serii pierwszej. Teraz musi się zbliżyć do tego rezultatu, aby pokonać Piotrka Grabowskiego. No i pokonuje sto trzydzieści sześć i pół metra przy tych notach, jakie otrzymał, a te po trzy, te cztery razy sześćdziesiąt punktów zainkasuje za ten konkurs, więc wychodzi na to, że już jest niemal pewien przypieczętowania sobie zwycięstwa w klasyfikacji generalnej dziewiątego D S J cztery Summer Elite Cup. No, no bo ta przewaga jest naprawdę potężna. No sto osiem i pół metra zaledwie potrzebuje, aby wygrać dzisiejszy konkurs. No i czy w zmaganiach drużynowych Finlandia tutaj zaliczy stuprocentową skuteczność? Tak jest, sto dwadzieścia osiem i pół metra samego Skinena, oceny po dziewiętnaście punktów od czwórki sędziów. No i ważne rozstrzygnięcia, bo pojawił się w tym momencie Mirosław Mokry, sto trzydzieści sześć i pół metra reprezentanta Słowacji, ładnie trafił na progu. No i czy to jest skok? Być może po zwycięstwo w dzisiejszym konkursie, no i w klasyfikacji generalnej dziewiątego D S J cztery Summer Elite.